No, dzień dobry kochane robaczki, hejka na moim kanale. Zapraszam Skorpiony na czytanie tygodniowe. Skorpiony to jest czytanie na nadchodzący tydzień mhm, od, od, poczekajcie, aż to policzę. To będzie od trzydziestego października chyba, tak, do piątego listopada. Jakoś tak, od poniedziałku do niedzieli. Chyba od trzydziestego października do piątego listopada. A jeśli się pomyliłam, to chodzi o następny tydzień, o ostatni, ostatnie dwa dni października i resztę dni listopada. Skorpionki, to już wasz czas, to już wa-, wasz, w zasadzie nasz czas urodzinowy. Składam sobie i wszystkim skorpionom, które słuchają, które wiernie słuchają mnie, mojego kanału, kanału Gabriela Scorpio Tarot. Ja Was, moje drogie, bardzo kochani, pozdrawiam i życzę Wam spełnienia najskrytszych marzeń, najskrytszych pragnień, ale żeby one w końcu się zaczęły spełniać. A żeby się zaczęły spełniać, to po prostu też zacznijcie je realizować. Te skorpiony, które gdzieś tam no, trochę mm, może nie zgubiły cel z oczu, bo na pewno nie, ale bardziej gdzieś, gdzie zboczyły z tej drogi, bo może tak było trzeba, albo to było konieczne. Przypomnijcie sobie o swoich marzeniach, o swoich pragnieniach. Zacznijcie je realizować. Jeżeli chcecie, potrzebujecie, przebaczcie komuś. Jeżeli potrzebujecie, to starajcie się, może ktoś Wam przebaczy, jeśli jest taka potrzeba. Dążcie do zgody, dążcie do jasności, do klarowności, do pięknej przyszłości dążcie. Tak, życzę Wam wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Wszystkiego tego, czego sami sobie życzycie. Oczywiście dobrego. Dobrego, tylko dobrego. Ehm, I co? I zaczynamy. Co, moi drodzy? W ogóle to dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Osoby, które są po raz pierwszy na kanale, zapraszam do subskrypcji, wcześniej do zalogowania się w YouTube, do włączenia subskrypcji i do włączenia dzwonka, a wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Nic nie umknie Waszej uwadze. Pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować. Was nic to nie kosztuje, a dzięki temu wspieracie mój kanał. I oczywiście bardzo będzie mi miło, kiedy pozostawicie po sobie ślad i zostawicie komentarz. Teraz już na pewno zaczynamy. Skorpiony. Co dla skorpionów na nadchodzący tydzień? Przypominam jeszcze, że w zakładce playlisty są czytania już na listopad i na miłość, i czytania miesięczne, bonusowe, ogólny rozkład krzyż celtycki. Macie tam już wszystko na bieżąco. Nic, tylko słuchać. O.
Jakieś sprawy się tu już odwracają. Jakieś zwycięstwo się odwróciło, jakieś zwycięskie wyjście z opresji. Dobrze, co może się wydarzyć? As buław. As buław. Na co uważać? Dziewięć pentakli. E, skorpiony, co w miłości? Król kielichów. No, dla w miłości, dla skorpionów na ten tydzień nadchodzący drugi skorpion. Może, może drugi skorpion, może druga skorpionica. Może być, może. Tak, ostatnio tam bardzo żywo komentowaliście, właśnie bardzo fa- fajne komentarze daliście pod tym czytaniem bonusowym dla skorpionów na miesiąc listopad, gdzie to czytanie, które jest odznaczone takim prezencikiem, takim pudełeczkiem z kokardką. I tam było takie ciekawe, no ciekawe komentarze się wywiązały, tak, że kto lepiej zrozumie drugiego skorpiona, jak nie sam skorpion. Tak, to prawda, skorpion skorpiona rozumie najbardziej. I coś w tym jest, że najwięcej udanych relacji, związków skorpiony tworzą właśnie z drugimi skorpionami. Oczywiście wtedy, kiedy potrafią też z sobą, że tak powiem, nie spalić się w, w tym wszystkim z sobą i ze sobą, ale to się da zrobić, więc faktycznie coś w tym jest, że, że nawet tam to czytanie było bardzo pocieszające. I co teraz? Teraz jest najbliższe, nie, co teraz jest? Po miłości. No tak, najbliższe otoczenie. Rycerz mieczy. Mhm. E, praca i finanse. O, słońce. Tak, tego nam trzeba. Sukcesów <laughs> nigdy nie za wiele. To prawda. To prawda. I co tam w radzie lub w wyniku? Mag. No to sobie kreujemy. No dobra. Nawet czytanie tygodniowe mamy dobre. Co tu zrobić? W tle czytania rycerz monet, z, yy, głupiec i siedem buław. No właśnie, tak myślałam, że w końcu tego sukcesu ktoś zacznie zazdrościć. Oj, jakieś zawistne, intryganckie otoczenie. W otoczeniu Skorpiona, jacyś zazdrośni y, ludzie, intrygi na całego. Wiecie co? Ktoś będzie bardzo zazdrosny o jakiś nasz nowy początek.
Nowy początek. Mogą nawet knuć intrygi, co po niektórzy, przeciwko skorpionom, bo nie będzie im się podobał ich sukces, najwyraźniej sukces zawodowy, biznesowy, sukces w pracy, bo tu świeci mocno słońce, tu jest jasność, klarowność, tu jest bardzo duży sukces, może nawet awans, albo na pewno. Ale tutaj, moi drodzy, są poczynione jakieś pierwsze kroki, yy, powoli, budowanie fundamentu, budowanie stabilizacji, czy to w relacji jakiejś, yy, czy budowanie jakiegoś związku, jakiejś relacji, czy to właśnie budowanie współpracy, czy to jest yy, obszar zawodowy, no to małymi krokami do celu. Faktycznie odpowiedzialność bierzecie, skorpiony, za siebie w tym tygodniu większą odpowiedzialność, rzetelnie, solidnie zabieracie się do pracy, z dużą odpowiedzialnością. Jest nowy początek i teraz część z Was ma ten początek w obszarze zawodowym, w pracy, w biznesie, a część z Was ma nową drogę, nową relację, nowy związek. To może być rozpoczęcie na nowo jeszcze raz, bo wiemy, że w Głupcu możemy te początki powielać nie tylko raz, wielokrotnie. Czasami możemy jeszcze raz na nowo zaczynać coś tam w pracy, możemy jeszcze raz na nowo zaczynać na przykład biznes, może otwierać firmę, możemy jeszcze raz na nowo wchodzić w jakiś związek, w jakąś relację, ale co to powoduje? U części z Was czy to relacja, czy to związek, wejście w nowe, czy to wejście w jakiś romans, czy flirt, czy właśnie wejście w jakąś współpracę biznesową, czy w jakiś biznes powoduje, kochani, u kogoś, u otoczenia, u kogoś powoduje bardzo dużą zazdrość, bardzo dużą zawiść otoczenia, intrygi. Trzeba tutaj, no nie muszę tam mówić, żeby ucierać nosa, ale trzeba pilnować swoich tam, swojego odwłoczka. Skorpion będzie swojego odwłoka pilnował. No, myślę, że do tego odwłoka to się nikt nie zbliży, także spokojnie. Wszyscy wiedzą, jak skorpion działa, więc wszyscy boją się jego odwłoka, także luz. Luzik. Co może się wydarzyć? Może wydarzyć się as buław, mm, czyli hmm, nowy początek, <laughs> znowu nowy początek. No to już mówiłam, powtarzam się. Tak, rzeczywiście, no ale takie karty, no ma się wydarzyć, no właśnie. Może wydarzyć się, kochani, ukierunkowanie waszych działań, naszych działań na jakiś konkretny cel. Cel może być długoterminowy, ale nie musi, po prostu. Ukierunkujemy, ukierunkowujemy w tym tygodniu nadchodzącym swoje działania. Obieramy właściwy kierunek. As buław mówi o tym, żeby właściwie ukierunkować swoje działania. Mówi o nowej inicjatywie. To może być nowy, nowy ważny związek, nowa ważna relacja, nowy interes, nowy biznes, początek, działanie, jakiś impuls. Przede wszystkim to jest pojawienie się nowej szansy.
To może być szansa na nową pracę, na awans, na nową ofertę jakąkolwiek biznesową, może właśnie na ofertę współpracy biznesowej. No, może to nowy początek, no, pojawienie się może nowej szansy na otwieranie biznesu. Może to wskazywać właśnie na nową pracę. Jest tutaj i porywczość, i optymizm, zwłaszcza jego wzrost. W każdym razie As Buław mówi o tym, w zasadzie o dokonaniu, o pragnieniu dokonania zmian w waszym życiu, tak? Ale też w życiu lub w waszym otoczeniu, albo tu i tu. Także najprawdopodobniej skorpiony w nadchodzącym tygodniu odkrywają w sobie potrzebę wprowadzenia zmian do swojego życia. As Buław sygnalizuje również to, że odkry, odkryliście to, znaczy tak, wynikać, wynikać to może z waszego jakiegoś niezadowolenia albo z poczucia tego, że chcecie po prostu zmienić świat albo porzucić dotychczasowe życie, pragnienie porzucenia dotychczasowego życia. No i tutaj tam wskazywało też w, ten, w tle na ten nowy początek. No więc to jest mocno możliwe, że tak może być. Możecie podjąć, yy, będziecie mieć też dużo energii, będziecie mieć na tyle dużo energii, duży przypływ energii, że możecie właśnie być w stanie zechcieć podjąć się jakiegoś nowego przedsięwzięcia, nowego działania, rozpocząć jakąś nową działalność, może nawet twórczą, bardzo jest to możliwe. Tu pojawia się jakaś iskra zapalna, którą będziecie chcieli wykorzystać. Część z Was wykorzysta ją w biznesie zawodowo, a część z Was w relacji, w związku. Pewnie, że tak. Dużo silnej woli, która zostanie wykorzystana, na pewno. W nadchodzącym tygodniu będziecie mieć duże zdolności przywódcze, możecie cieszyć się dużym autorytetem. No i teraz właśnie możecie gromadzić wokół siebie inne osoby, no bo możecie stać się takim trochę liderem, liderką, no chyba że to awans spowoduje gromadzenie wokół siebie większej ilości osób. Pamiętajcie, że otoczenie może być zazdrosne, może być zawistne i może knuć intrygi. I, i tyle. No. I tak może być, znaczy nie tyle, bo to nie wszystko. <laughs> Natomiast mm, trzeba by wziąć jeszcze pod uwagę, e, że jeżeli jesteście teraz w stanie singla, singielki, no to pojawi Wam się nowy związek, nowe uczucie, nowa osoba do związku. Może się pojawić nowe uczucie. Mm. Nowa osoba albo nowy początek. To jest szansa. Pamiętajcie, że to jest szansa. Szansa na nowy, lepszy okres, na nowy, lepszy czas. Jeśli się zaangażujecie, podejmiecie tą buławę, no to jest szansa na realizację tego czegoś w Waszym życiu. Jeżeli chodzi o osoby, które są w związkach, w relacjach, to dla Was jest też nowy okres, nowy taki czas, w którym będzie większy poziom wzajemnego porozumienia. No to chyba dobrze. Możecie się mocniej angażować w relacje, w związki, w te Wasze nowe pomysły, w Wasze nowe szanse. Przełoży się tutaj pozytywna energia dla związków, dla relacji, dla wszystkich. W każdym razie jest to duża zachęta do aktywności, do działania w kierunku ulepszenia swojego życia uczuciowego.
No, część z Was będzie ulepszać życie uczuciowe, część z Was będzie ulepszać życie zawodowe, bo As Buław mówi też o wielu pozytywach dla finansów, dla pracy zawodowej. Dla, to są też nowe obiecujące znajomości w sferze biznesowej, zawodowej, które mogą zaprocentować. Jest to dobry właśnie moment na to, żeby rozpoczynać nowe projekty. E, możecie zdobyć nowe umiejętności, jeśli tylko zechcecie. Możecie też, kochani, uzyskać spadek. Możecie dostać spadek pieniężny, prezent, cenny, różny. E, możecie wybrać się w jakąś podróż, skorzystać z dobrej okazji. W każdym razie w wydarzeniach As Buław symbolizuje zupełnie, znaczy zupełnie, po prostu symbolizuje nowy etap w Waszym życiu. Być może podjęcie się nowego pomysłu, podjęcie się jakiejś zmiany, podjęcie jakiegoś ryzyka, co pozwoli Wam zdobyć jakieś cenne doświadczenie. Może tu się narodzić nowa idea i sporo aktywności. To się może zdarzyć. Co, na co uważać? Uważać macie na dziewięć pentakli. No to, drogie skorpiony, yy, trzeba by może trochę uważać na swego rodzaju zbyt dużą wygodę. Yy, może trzeba uważać na komfort, a może na ugrzęźnięcie w jakiejś strefie komfortu. Yy, no może właśnie trzeba uważać na tą strefę komfortu. Yy, może nie trzeba się jej tak bardzo e, blisko trzymać. Może ta strefa komfortu jest trochę dla niektórych zagrożona po prostu. Może też tak być. W każdym razie uważajcie na jakąś niespodziankę, jeśli się przytrafi, bo, no bo może być z pozoru miła, fajna, a później koniec końców możecie stwierdzić, że, że może jednak nie tego oczekiwaliście. Słuchajcie, jeżeli liczycie, sprawdźcie też, co dostaniecie, bo w finansach mamy słońce, więc powinno być dobrze, ale jeśli byście dostali faktycznie jakiś spadek, to zwróćcie uwagę na to, co w tym spadku jest. Może tak, zainteresujcie się tym, co też odziedziczyliście, czy aby nie trzeba się jakiegoś zrzec spadku, bo czasami tak się zdarza, że dziedziczymy rzeczy po kimś niefajne. Czasem ktoś, czasem ktoś za życia nie zdążył uregulować swoich spraw, na przykład finansowych, i czasem za kimś tam ciągły się jakieś długi, no i wiecie, może ktoś o, tych, o nich zapomniał, ale że tak powiem, reszta na tym świecie nie śpi i może się przypomnieć akurat wtedy, kiedy pojawili się spadkobiercy nowi, nowi, może będą mieli, tak? Może spłacą. No więc warto by się tym wtedy zainteresować, żeby w coś takiego nie wdepnąć, tylko w porę się z tego zrzec, tak? Jeżeli będzie konieczność, chyba że nie będzie, chyba że to będzie miły spadek, no to tylko dobrze. W każdym razie mm, Moi drodzy, uważajcie też może w takich miejscach w nadchodzącym tygodniu, jak jakieś internaty, jakieś małe hotele, jakieś takie, takie miejsca, takie jakieś zajazdy, takie jakieś miejsca noclegowe, w których będziecie gdzieś przypadkiem korzystać po drodze. No trzeba by trochę na te miejsca chyba uważać. Takie w, w, tra- w trakcie, w czasie tej podróży, czy, czy w czasie jakichś tam, nie wiem, będziecie gdzieś wybierać też jakiś hotel, nie wiem, czy to na, na, na krócej, czy na dłużej, no to zwracajcie uwagę na, na to miejsce, bo no, coś może być nie, nie do końca tam dobrze. E, moi drodzy, jeśli chcieliście sobie poprawić w nadchodzącym tygodniu urodę, to znaczy chodzi mi o takie bardziej inwazyjne zabiegi związane z upiększaniem, e, no szczególnie tutaj chyba Panie uczulam, to może nie być najlepszy czas w tej dziewiątce monet, dlatego że dziewiątka monet dla zdrowia zapowiada dobry stan, no i zapowiada planowanie takich zabiegów jak związanych z upiększaniem, z na przykład z zakładaniem implantów. No ale właśnie skoro pojawia nam się w ostrzeżeniu to w nadchodzącym tygodniu, no to uważamy raczej i nie planujmy tych zabiegów na nadchodzący tydzień, jeśli nie musimy. Jeśli macie coś zaplanowane i na coś długo czekaliście, no to, to jasne, że, że no trzeba to zrobić, tak? Ale skoro jest karta, żeby na to uważać, to po prostu mm, dostosujcie jakby, mm, zwróćcie uwagę na jakąś szczególną ostrożność wy, ale też poproście o tą szczególną ostrożność po prostu osoby, które będą uczestniczyć w tym, w tych zabiegach, bo no, trzeba jakby dmuchać trochę na zimne, tak? Wiecie, czasami tak jest, że przystępuje się do różnych czynności nie po raz pierwszy, no niektórzy po raz pierwszy, a niektórzy pewnie nie po raz pierwszy. I jeżeli uważacie, że za poprzednim razem nic wam nie było i teraz też na pewno nic nie będzie, no to tutaj trzeba właśnie wziąć poprawkę na to, że z takimi sprawami często jest tak jak ze zwykłym na przykład farbowaniem włosów czy czymkolwiek innym, że używacie jakiejś farby i teoretycznie no, daje kolor, spełnia swoją rolę, szkodzić dotychczas nie szkodziła, a że za którymś razem widzicie, że nie wiem, są na przykład pierwsze symptomy, och, wypadają włosy w większej ilości niż było, ale nic, ignoruję, to pewnie nie od farby, może przesilenie jesienne, wiosenne i tak dalej. Aż za którymś razem faktycznie dostajecie jakieś alergii i reakcja alergiczna, no może być, wiecie, od słabej do zagrażającej życiu i zdrowiu, wiecie o tym, tak? Nawet do wstrząsu anafilaktycznego, więc to trzeba uważać, bo to, że za pierwszym razem coś nam nie zaszkodziło, to nie znaczy, że jeżeli powtarzamy jakąś rzecz, to że ona nam nie zaszkodzi. No bo często jest tak właśnie, że szkodzi. Nie wiem, z czego to wynika, może z tego, że organizm albo dostaje za dużo tego czegoś za którymś razem, albo po prostu się na to właśnie uczula. Staje się wrażliwy po prostu, uwrażliwia się, tak, tak to można by trochę ująć, czasami tak jest.
No i może trzeba uważać. I tyle. Nic więcej. Wystarczy. Starczy. No i uważajcie na jakąś wygodę, na jakieś wygodnictwo. Może nie trzeba być zbyt wygodnym w nadchodzącym tygodniu, może nie wyręczać się zbyt, nie wiem, osobami, albo po prostu uważać na taką wygodę, na takie poczucie komfortu, strefy komfortu, bo może będzie jakaś konieczność albo potrzeba wyjścia z tej strefy komfortu w przyszłym tygodniu, więc uważajcie na, na tą wygodę, w której siedzicie i tyle. W miłości król kielichów. W miłości, jak już powiedziałam, może być drugi skorpion. Może, ale nie musi. W każdym razie mm, albo to wy będziecie bardzo, jak zawsze, inteligentni emocjonalnie, spokojni wewnętrznie, zrównoważeni, z dystansem, z opanowanymi emocjami, kontrolując y, i siebie, i swoje otoczenie, kontrolując te emocje w miłości. Ale moi drodzy, tak może być tutaj dobre dogadywanie się z innymi, porozumienie, dobre kontakty. Znowu druga karta mówiąca, że dla singli, singielek nowa osoba może się pojawić, więc wypatrujcie, gdzie ta nowa osoba, bo w ogóle tak, słuchajcie, ten król kielichów jest taką osobą, która i nadaje się na męża, na ojca, wiecie, no partner też, no wszystko, wszystko jest okej. Potrafi osoba stworzyć bliskość, potrafi być przyjacielem, przyjaciółką, jest dojrzałą osobą, stałą w uczuciach, potrafi okazywać te uczucia, ma też, jest osobą towarzyską, kochającą, wrażliwą, tak? Ma też swoją intuicję, dobre serce, więc wszystko jest okej. Osoba, która się trafi, raczej będzie lojalna, yy, odpowiedzialna i szczodra. I bardzo dobrze. Yy, I pytanie, no dobra, wszystko super. Może się trafić osoba, która będzie kochać bezwarunkowo, która będzie dobrym ojcem, będzie osobą taką niezawodną, hojną, ale też i szanowaną w otoczeniu, szanowaną przez innych. Tutaj możecie się dobrze rozumieć, dobrze porozumieć z tą osobą, dużo taktu, łagodności i jeżeli ktoś taki zwróci Waszą uwagę, to się tak zastanawiam jeszcze, tak się jeszcze zastanawiam, gdzie ta osoba mogłaby zwrócić Waszą uwagę. No, w różnych miejscach. To nie jest powiedziane gdzie, to nie ma, nie ma sensu się tutaj nad tym rozczulać. Ale moi drodzy, no może się trafić ktoś, kto odwzajemni uczucie. Albo Wy wyznacie komuś uczucie, albo ktoś wyzna Wam. Tu będzie odwzajemnienie uczuć z czyjejś, z którejś strony. E, może ktoś, kto dotychczas był przyjacielem, okaże się kimś więcej. Może ktoś, kto dotychczas był czułym kochankiem, będzie chciał stać się kimś więcej. No właśnie, może ktoś, kto był dotychczas tylko towarzyszem życia, tylko partnerem, zechce być mężem, żoną. Wiecie już takie decyzje o małżeństwie. Może ktoś zdecyduje się na ojcostwo, na macierzyństwo, czyli na bycie ojcem. No w każdym razie tu będą wszystkie plany, wszystko będzie układać się pomyślnie.
Uczucia będą na tyle rozwinięte, że no właśnie ktoś zechce wejść na kolejny etap w relacji, w związku. I też przede wszystkim jest tutaj gotowość do wyrażania się tego wprost, czego, coś, co czujecie, tak? Czy jest tu osoba i w stanie kontrolować swoje życie uczuciowe, ale też potrafi mm, pomóc, pomóc radą osobie, która tego potrzebuje, no i mówić wprost, co czuje. Hmm. W każdym razie zapowiedź przyjemnych sytuacji, przyjemnej, może zaproszenia na spotkanie, na randkę. Jeżeli tylko pojawi Wam się dzięki komuś uśmiech na twarzy, to zwróćcie uwagę na tą osobę po prostu. No. E, co w otoczeniu? W otoczeniu rycerz mieczy. W otoczeniu rycerz mieczy. Co ten rycerz mieczy chce? No chce yy, nieporozumienia. No właśnie, z otoczenia jest dużo nieporozumień. Osoby, które tworzą nieporozumienia, tworzą może jakieś konflikty, mają zbyt ostry, cięty język, zbyt ostre riposty. Ktoś, kto dąży do kłótni, ktoś, kto pojawia się szybko, yy, nie wiadomo skąd, robi zamieszanie i znika. Uważajcie na takie intrygi, uważajcie na taką zawiść. No jest w otoczeniu trochę zazdrośników z różnych powodów, z powodów tego, że Wam się udaje albo w biznesie, albo w pracy, albo w relacjach, po prostu. Albo tu i tu. No więc to może być sytuacja konfliktowa, może być osoba konfliktowa, więc jeśli macie taką sytuację, uważać, rozprawić się z tym, wyjaśnić osobę. E, po prostu mieć trzeźwy, jasny umysł, zachować trzeźwą reakcję, zachować zimną krew, rozprawić się z czyjąś może oziębłością, z czyjąś agresją, jeśli trzeba, no to powiedzieć, co o tym się myśli i żeby taka osoba nie miała na Was wpływu. W otoczeniu możecie mieć jakiegoś bliźniaka też w Waszym otoczeniu, bo to jest karta bliźniąt. No więc niby osoba uczciwa, niby zdecydowana na działanie, oddana jakimś tam swoim wniosłym, wzniosłym ideałom, ale też właśnie taka osoba pewna siebie, nieustraszona. No tutaj może być jakiś szybki, ktoś może dążyć do szybkiego rozwoju sytuacji, do dążenia do przodu. No więc uważajcie, jak ktoś będzie tak chciał szybko do przodu w tym, w tym otoczeniu, to trochę zwróćcie na to uwagę, czy to nie jest trochę za szybko, czy, czy właśnie no, nie wygeneruje to jakiegoś konfliktu albo jakiegoś nieporozumienia w grupie, czy w ogóle z kimś innym, no bo byłoby to niemile widziane. W pracy lub finansach mamy słońce. W pracy lub finansach bardzo fajnie, bo jest, moi drodzy, Bardzo dobry czas na awans, dobre finanse, dobry moment na wszelkiego typu inwestycje, jeżeli myśleliście. Możecie dostać nagrodę, możecie otrzymać awans. W każdym razie będziecie korzystać z efektów wcześniej wykonanej pracy. To jest ważne. Nawet bardzo ważne. Dobre wiadomości, powodzenie w realizacji planów. Możecie nawiązać takie znajomości, które przyniosą Wam korzyść. No ale to o tym też w Asie Buław była mowa, więc mocno tutaj nawiązanie tej współpracy biznesowej, może się tu pojawić nowa relacja, nowy związek, nowa osoba, nowa współpraca i do pracy, i do życia. Może tak być. E, jakieś zwycięstwo, pełny sukces, pełne zwycięstwo, osiągnięcie dużego zwycięstwa i też możecie zrealizować jakiś plan, kochani. No duże szczęście w każdym razie jakieś przed Wami w tej płaszczyźnie zawodowej. Duża kreatywność, samorealizacja. To będzie się Wam też dobrze opłacać. Słuchajcie, no niektórzy robią po prostu błyskotliwą karierę, co tu dużo mówić. Możecie osiągnąć wysoką pozycję zawodową. Wasz biznes też będzie w nadchodzącym czasie, no, wzniesie się na takie wyższe loty, na dobre prosperity, więc korzystajcie, wspomagajcie ten biznes i no, zróbcie, skorzystajcie z wszystkiego, co w tym słońcu jest dla Was też w obszarze biznesowym. Usprawniajcie procesy, jeśli trzeba, i dążcie do tego sukcesu. No bo tutaj sukces jest pisany w czymś ewidentnie. W radzie lub w wyniku jest mag. I mag, moi kochani, radzi Wam, abyście w drodze do tego sukcesu, w dążeniu do tego sukcesu, połączyli, połączyli ze sobą zarówno swoje talenty, jak i swoje wysiłki, po prostu. No bo, kochani, co będziecie manifestować, co, jeżeli połączycie to wszystko, co macie i oddacie właśnie, znaczy w sensie, że włożycie w tą pracę, w ten sukces i swój talent, i wysiłek, i tu i siłę woli, i chęci, i wszystko, i umiejętności, i wiedzę, i doświadczenie, i talent, no to, no to, to eksperymentowanie może odnieść bardzo naprawdę fajny, kreatywny skutek, tak? Bo no, może ktoś zechce eksperymentować trochę w jakiejś nowej relacji, w nowej miłości, tak? Z nowym uczuciem. Może ktoś zechcieć zbliżyć się do drugiej osoby bardziej niż dotychczas. Tu będzie duża fascynacja, tu będzie w wyniku też nadchodzącego tygodnia nastąpi przezwyciężenie pewnych problemów w relacjach, w związkach, dużo pomysłowości, kreatywności i dużo życiowej energii. I w Asie Buław, i, moi drodzy, w tym magu również. Także powodzenie też w pracy jak najbardziej właśnie. Pomyślnie tutaj uda się zdać jakieś egzaminy, testy i tak dalej.
Jeżeli rozpoczynacie nową pracę, podejmujecie się oferty nowej pracy, no to jest też powodzenie w tej nowej pracy, na tym nowym stanowisku, czy po tym awansie. Wszystko super. Idą, idą za tym też pieniądze, które są efektem tej pracy, realizacja zawodowa Waszych planów. No wszędzie sukces jest możliwy do osiągnięcia tam, gdzie będzie potrzebna Wasza oryginalność. Dziękuję Skorpionkom, buziaki, do następnego razu. Pa, pa.